Cześć. Ja mam na imię Kuba, jestem z Przymierza Miłosierdzia i chciałem się dzisiaj podzielić Słowem Bożym, które mamy na dzisiaj. Zanim zacznę, to chcę powiedzieć, że ja nie wiem, co chcę powiedzieć. Ale mam też nadzieję, że ty nie wiesz, co chcesz usłyszeć. Bo ten moment, który teraz mamy, to jest moment dla Ducha Świętego, żeby działał w nas. I chcę Go poprosić z całą mocą, żeby przyszedł do nas. Przyszedł do mnie, do tego, co będę mówił, przyszedł do mnie, do tego, co będę słyszał i przyszedł też do Ciebie bardzo mocno, ze swoją łaską, łaską otwarcia się na Jego słowo, na Jego poruszenie, na to, co On ma w sobie dla Ciebie, dla mnie, teraz. Proszę Cię, Duchu Święty, przyjdź, wylewaj się ze swoją mocą. Przepływaj do nas przez to pismo, te słowa. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Nie każdy wołający do mnie Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, lecz spełniający wolę mojego Ojca, który jest w niebie. Wielu będzie wołać do mnie w owym dniu: Panie, Panie, czyż nie prorokowaliśmy używając Twego imienia? I czyż nie Twoim imieniem wyrzucaliśmy demony? I nie z Twoim imieniem czyniliśmy wiele cudów? Jednak wtedy oświadczę im: nigdy was nie poznałem. Odejdźcie ode mnie, popełniający nieprawość. Otóż każdy, kto słucha tych słów moich i wykonuje je, stanie się podobny do człowieka mądrego, który swój dom zbudował na skale. Spadła ulewa i ruszyły potoki, i wichry zadeły, i rzuciły się na ten dom, a nie zawalił się, bo na skale ma swoje fundamenty. A każdy słuchający tych moich słów, a nie wykonujący ich, stanie się podobny do człowieka głupiego, który swój dom zbudował na piasku. Spadła ulewa i ruszyły potoki, i wichry zadeły, i uderzyły w ten dom, i zawalił się, a upadek jego był wielki. Gdy Jezus skończył te słowa, tłumy były zdumione Jego nauką. Uczył ich bowiem jak mający władzę, a nie jak ich uczeni w piśmie. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki.
Jak do mnie przyszły te słowa, to był dokładnie ten moment, w którym dostałem propozycję, żeby nagrać ten filmik. I pierwszy odruch to był taki, że nie, że nie chcę, że się boję, że nie lubię, że to nie moje. Ale wtedy odpowiedź od razu znalazłem w tym słowie. W pierwszych zdaniach, gdy Jezus mówi, że to spełniający wolę Jego Ojca wejdzie do Królestwa Niebieskiego. I to był dla mnie taki moment wyboru, po której stronie staję. Czy po stronie tych, którzy, tak jak tu Jezus ich opisuje, mówią tylko, używają Jego imienia, prorokują, ale nie słuchają. Czy po stronie z tych, którzy słuchają i budują, i wykonują. To tak jak w tej drugiej części jest o tych, którzy zbudowali na skale i tych, którzy zbudowali na piasku. Jedni i drudzy słyszeli, ale wykonali słowa Ojca ci, którzy zbudowali na skale. Nawet jeśli tam jest trudniej, nawet jeśli to boli, bo skała jest twarda, skała jest trudna, ociera, szorstka. To piasek jest miły, po piasku się fajnie chodzi. Na piasku jest miło. A na skale potrafi być naprawdę ciężko. I tak jest też często z tym, co mówi do mnie Słowo Boże. Stawia jakieś wymaganie. Ja się muszę otrzeć o to Słowo. Coś muszę z siebie oddać. Dopiero wtedy coś się dzieje dalej. To jest dopiero krok taki naprawdę za Jezusem. I tak kilka dni temu Paulina mówiła o tym, czy naprawdę chcemy Królestwa Bożego. Czy ja chcę Królestwa Bożego, czy go pragnę, czy chodzę za Nim. Czy naprawdę myślę o Królestwie Bożym. A tutaj jest jeszcze sama końcówka o tym, że Jezus uczył ich jak mający władzę. I ja sobie zadaję pytanie, czy ja się poddaję tej władzy Jezusa. Czy biorę to słowo i wykonuję coś z niego w życiu. W tym konkretnym przypadku wykonuję to, do czego mnie zaprasza Jezus. I mam nadzieję, że właśnie to będziemy mogli dzisiaj zrobić. Ja i ty. Że z tym słowem wykonamy Jego wolę. Nawet tam, gdzie będzie to dla nas trudne. Że ja wejdę i wykonam Jego wolę, Jego miłość tutaj na świecie, w tym, co mnie dzisiaj spotka. I proszę Cię, Duchu Święty, Ty, od którego zacząłem ten filmik, poprowadź mnie, poprowadź tego, który to słucha, właśnie do tego, by poddać się władzy Jezusa. Amen. Trzymajcie się zdrowo.
Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Śledźcie nas na bieżąco.